Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Gamingowy Wojciech i witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam dla Was taktykę właśnie takiego typu. Mamy tutaj ultraofensywne cztery dwa dwa dwa, jesteście w, w ciężkiej sytuacji, jest już osiemdziesiąta trzecia minuta, mamy pięć do dwóch, co tu robić? No albo przegramy ten mecz siedem, osiem do dwóch, niech będzie i dziesięć, albo postaramy się jednak coś powalczyć i to jest właśnie taktyka tego typu. Mamy tutaj nieustanny pressing, cała nasza drużyna wali na pressing na jeden na jeden, jest ta taktyka idealna właśnie do takich zawodników, jakich widzicie tutaj, gdzie stara się na siłę utrzymać wynik, troszeczkę się boi jednak ruszyć, zagrać normalnie. Widzi, że jednak ten pressing został uruchomiony, trzyma się, bardzo duży błąd, trzyma się swojej połowy, a jeżeli straci piłkę na swojej połowie, to ma mega, mega problem. Jak widzicie tutaj osiemdziesiąta siódma minuta, osiemdziesiąta już ósma, wbiegamy Neymarem, staramy się tutaj coś przyatakować, piłka do Ronaldo i mamy cztery do pięciu i są problemy. I dalej nie zmieniamy naszej koncepcji, jest już końcówka meczu, albo uda nam się odebrać piłkę i strzelić bramkę, albo nic nam z tego nie wyjdzie, ale zawsze warto powalczyć niż się wkurzyć, zostawić pada i płakać nad swym losem. Nie zapominajmy, jest to tylko gra komputerowa, czy też konsolowa, jakkolwiek tego nie nazwiecie. Różnie się w tą grę gry-, grywa, ale musicie pamiętać, że pressing jest w tym roku mega, mega przesadzony i mega potężny. Także już za chwileczkę pokażę Wam wytyczne oraz właśnie taktykę, ale pamiętajcie, żeby używać tej taktyki tylko i wyłącznie w takiej sytuacji, jaką widzieliście tutaj na obrazku. Zanim jednak przejdziemy sobie do taktyki i wytycznych, przypominam Wam o partnerach mojego kanału. Jest to Milioner z Futa, który zajmuje się handlem oraz prowadzi płatnego Discorda. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania do niego, możecie śmiało wbijać na jego face'a, wysłać mu wiadomość, zadać mu jakieś pytanko. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, serdecznie polecam oraz polecam też chłopaków z myfifa kropka p l, którzy prowadzą turnieje online na PlayStation i na Xboxa do wygrania bardzo ciekawe nagrody, jak na przykład fotele gamingowe. A teraz przechodzimy już sobie do taktyki i wytycznych. Przechodząc już sobie właśnie do taktyki, to jest drużyna, której używałem właśnie z, tymi, z tą formacją. Jeżeli mogę Wam kogokolwiek polecić, to Yuri Berchiche. Naprawdę za taką cenę jest to absolutnie fenomenalny środkowy obrońca. Jestem z niego mega, mega zadowolony. Moim zdaniem zjada tyłkiem, jeżeli chodzi właśnie o Rafaela Varana oraz pan Dejan Kulusevski, bodajże tak się pan nazywa. Dejan Kulusevski jest absolutnie fenomenalnym środkowym pomocnikiem. Dajemy mu cienia i właśnie na cieniu śmiga jak wściekły, ma dosyć dobre przechwyty, ma bardzo dobry odbiór właśnie tradycyjnej piłki i dziewięćdziesiąt dziewięć kondycji, plus do tego potrafi podryblować i huknąć bramkę.
Najle- wydaje mi się, że z tych wszystkich zawodników jest to moja, że tak powiem, ostoja i jest to mój najlepszy pan na boisku, <laughs> właśnie przy osobach typu czy to Paulo Dybala, czy Ronaldo, czy Mbappe, czy Neymar. Trudno by było się tak wyrazić, ale jest to, no, jest to zawodnik, który absolutnie jest fundamentem całego tego zespołu. Jeżeli chodzi o Essiena, to Essienowi troszeczkę w tej wersji brakuje tempa, ale mimo wszystko jest bardzo dobry defensywnie. Ale już nie smęcąc o mojej drużynie, przechodzimy sobie do formacji. Jest to formacja ultra ofensywna. Mamy tutaj nieustanny pressing, szerokość ustawimy sobie na pięć, głębokość ustawimy sobie na osiem. Chcemy być bardzo, bardzo właśnie blisko, chcemy być wciśnięci w połowę naszego przeciwnika. Jest to formacja, która bardzo dobrze i najlepiej sprawdza się, jeżeli właśnie wasz przeciwnik jest jeszcze na swojej połowie. Jeżeli już uda mu się jakoś pokonać nasz press i wbić się albo przesłać właśnie jakąś długą piłkę za plecy naszej obrony, mogą wtedy się pojawić problemy, ale jak już wspominałem, jest to formacja wszystko albo nic, albo w tej formacji odbierzemy piłkę wysoko i walniemy bramkę jedną, dwie, trzy, albo będą najprawdopodobniej problemy. Jeżeli chodzi o styl ofensywny, mamy tutaj długie piłki, chcemy, żeby jak tylko właśnie odzyskamy piłeczkę, chcemy, żeby nasi zawodnicy pruli do przodu, właśnie wybiegali za plecy obrony, żeby właśnie posłać czy to dobrą piłkę prostopadłą, czy po prostu rozegrać to jakoś umiejętnie. Jeżeli chodzi o szerokość w ataku, formacja cztery dwa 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 fenomenalnie działa właśnie na, na bardzo niskiej szerokości w ofensywie, gdyż yy, właśnie czy nasz S P D, S P O i napastnik gdzieś bardzo blisko siebie się znajdują, tym bardziej, że jeden z naszych środkowych pomocników defensywnych udziela się w ataku. Fenomenalnie działa to, jeżeli właśnie o rozgrywanie jakimiś trójkątami, wysyłanie piłki za plecy obrony, czy też posyłanie nawet po skrzydle, mimo tego, że właśnie mamy tutaj tą trójkę, to mimo wszystko nasz boczny S P O dalej działa jako skrzydłowy, dalej można mu te piłki posyłać długie właśnie przy linii bocznej, nie ma tutaj żadnego problemu, <laughs> jeżeli chodzi o zagęszczenie szesnastki. Oczywiście wykładamy tutaj jąderka na stół i liczymy, że coś tu się tra-, coś tu się uda ugrać i że przeciwnik nie trafi w nie młoteczkiem, także ładujemy tutaj na dziewięć, jeżeli chodzi o rzuty rożne. W zależności tutaj od Was, ja tutaj sobie ustawiłem trójeczkę, gdyż mam tutaj w drużynie Cristiano Ronaldo, na którego można tych główek poszukać. Jeżeli chodzi o wytyczne, mamy tutaj dwóch napastników, mamy tutaj zrównoważony, wybiegaj za plecy obrońców, agresywne przechwyty i zostawaj z przodu. Na jednym i drugim napastniku tutaj mamy centralnie to samo. Jeżeli chodzi o naszych bocznych S P O, zostawaj z przodu, wbiegaj w pole karne przy dośrodkowaniach i agresywne przechwyty również. Jeżeli chodzi o tego pana, jest tutaj dokładnie tak samo, trzymamy się symetrycznego rozwiązania, jeżeli chodzi o naszych właśnie, naszą czwórkę atakującą i jeżeli chodzi o naszych S P D. Jeden z naszych S P D przecina linię podań, tu już ma zrównoważony atak.
Normalne przechwyty, gdyż jest to nasz zawodnik defensywny, który i tak powinien właśnie, jako że mamy ten nieustanny pressing, to i tak najprawdopodobniej rzuca, rzuci się do tego pressingu, ale jako że z napastnikami bywa różnie i te ich work rate czasami robią ich troszeczkę leniwych, to mimo to, że taktyka i tak każe im biegać, to jednak dla pewności, dlatego też im to ustawiliśmy. Tutaj nie musimy tego robić i oczywiście ustawiamy krycie środka. Jeżeli chodzi o pana Kujana, Dejana Kulusevskiego, chciałem powiedzieć Kujana Delesewskiego, <laughs> też ciekawe nazwisko, e, przecinaj linię podań, e, podłączaj się pod atak i kryj środek. Jeżeli chodzi o naszych S O, tutaj oczywiście nic nie zmieniamy i jeżeli chodzi o naszych bocznych obrońców, tutaj ustawiamy im zrównoważony w ataku, agresywne przechwyty i to by było na tyle, jeżeli chodzi o taktykę i wytyczne. Także naprawdę dzisiaj szybki filmik, gdyż przez następny tydzień najprawdopodobniej nic nie będę wrzucał, gdyż od piątku się przeprowadzam. Także jak tylko ogarnę się z przeprowadzką, postaram się ogarnąć streamy. Oczywiście postaram się na nowo ruszyć z kanałem w pełną, tak zwaną pełną parą, żeby tutaj się nic nie działo, jako że ostatnio miałem mało czasu właśnie przez te wszystkie pakowanie pudeł. Nie wiem, jak ja się z tym stąd wywlekę, ale damy na pewno radę. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie również o konkursach, które są na moim kanale. Jest to przy sześciu tysiącach subskrypcji. Ktoś wygrał ode mnie dwanaście tysięcy FIFA Pointsów na dowolną platformę oraz duży przy dziesięciu tysiącach subskrypcji ktoś wygrał ode mnie konsolę nowej generacji. Także ja dziękuję Wam serdecznie. Życzę Wam miłego dzionka, gdyż mamy dzisiaj co? Dzisiaj mamy środę. Miłego dnia i do usłyszenia jak najszybciej. Oczywiście filmy raczej się nie będą pojawiały, chyba że jeszcze uda mi się coś szybko sklepać i wrzucić któregoś dnia. Ale pamiętajcie, zawsze możecie do mnie pisać właśnie czy to na Facebooku, czy to w komentarzach. Wszystko to sprawdzam, regularnie staram się odpisywać. Także siemano i do następnego.